Po ćwiczeniu symulacyjnym poznaliśmy pierwszego rzeczywistego robota RP6 produkcji Polskich Zakładów Automatyki Przemysłowej. Robot posiada prosty sterownik z niewielkim wyświetlaczem pozwalający na zaprogramowanie prostych, powtarzalnych sekwencji ruchowych. Robot wyposażony jest w stół obrotowy. Robot Kawasaki prezentuje finezyjne ruchy z sinusoidalnymi rampami. Możliwe jest programowanie bezpośrednio z zaawansowanego panelu operatorskiego bądź poprzez komputer PC. Kolejną konstrukcją oddaną w nasze ręce był prosty robot kartezjański z przyssawką. Programuje się go poprzez aplikację MS-DOS. Język sterownika jest dość prymitywny, ale pozwala na dokładne kontrolowanie np. opóźnień przy sterowaniu pneumatyką, co umożliwia zoptymalizowanie sterowania pod względem czasu ruchu i zapewnienia jego prawidłowego wykonania. Robot Toshiba typu Scara to świetne narzędzie typu Pick and Place. Możliwe jest programowanie z prostego panelu operatorskiego lub poprzez komputer PC. Robot obsługuje klawiaturę, którą można wydawać programowi różne rozkazy. Programowanie jest dość intuicyjne, jednak brakuje niektórych wygodnych struktur programistycznych, jak na przykład if-else. Na zakończenie przygody z robotyką poznaliśmy kolejnego polskiego robota, TR-300 firmy Wobit. Sterownik robota jest prosty, ruchy robota bardzo twarde, ciężko zauważyć działanie ramp. Programowanie robota poprzez komputer jest dość wygodne. Niestety robot wymaga bazowania za każdym uruchomieniem programu zamiast np. raz po uruchomieniu robota, co zajmuje niepotrzebnie czas podczas testowania.
Zaprogramowanie robota w czasie krótkich zajęć laboratoryjnych nie jest łatwe i często popełnialiśmy błędy owocujące nie do końca zamierzonym zachowaniem robotów.